Witam Was wszystkich, ja się nazywam Nyx, a to jest moja kuchnia. Co nowego wiosną w kuchni czarownika? Po pierwsze pozdrawiam Was razem z żabą Apolonią, która jak widzicie je tą biało-różową stokrotkę i która będzie nam towarzyszyć w naszych wiosennych odcinkach. Wiosna jest okresem, kiedy zaczyna rozkwitać życie. W czarostwie tradycyjnym jest związana z ogniem, inspiracją, światłem i również my pójdziemy w tym kierunku w kuchni czarownika. Tak więc pokażę Wam na pewno kilka mikstur związanych z takimi ognistymi klimatami, więc zarówno się pojawi na pewno magia bojowa, jak i mikstury związane z inspiracją, dobrobytem, no i ogólnie takim, wiecie, wspieraniem waszych działań, wspieraniem tego, co chcecie osiągnąć, wspieraniem waszej siły woli, wspieraniem tego kierunku pójścia do przodu, wspieraniem rozwoju. Natomiast poza tym oczywiście na pewno postaram się zabrać Was na jakieś wyprawy. Zima już za nami, więc możemy się częściej powybierać w teren. Mam nadzieję, że uda mi się zabrać Was na jakieś ognisko. Mam nadzieję, że uda mi się pokazać Wam również kilka bardzo ciekawych i interesujących roślin, zwłaszcza jeżeli chodzi o kwiaty, które rozkwitają wiosną na cmentarzach. Powracając jeszcze na chwilkę do mikstur. Chciałem zauważyć, że tej wiosny postaram się pokazać Wam też kilka takich prostszych mikstur, ponieważ było u mnie na kanale dużo skomplikowanych mieszanek, które wymagają dość ciekawych i egzotycznych składników. Natomiast wiem, że parę osób chciałoby zobaczyć również takie prostsze rzeczy, rzeczy z kilku składników i też tej wiosny się kilka takich mikstur pojawi. Zapraszam Was więc na wiosenną przygodę z Nyxem, czyli ze mną, z praktykiem czarostwa tradycyjnego. Mam nadzieję, że tak samo jak poprzednia wiosna i ta napełni nas nowym życiem, energią i światłem do dalszego działania. Tak więc dziękuję Wam i do następnych zaklęć.